Złota Rybka spełnia tylko trzy życzenia. W naszym koncercie życzeń i zażaleń spełnią się wszystkie.
W koncercie życzeń i zażaleń witają Państwa Krystyna Ciepła-Klucha
Oraz Ryszard Zimny Zając. Przyszła wiosna, z Afryki wyleciały bociany, a z rządu wyleciał wiceminister z PSL Zbigniew Ziejewski.
Polityka ludowców zdymisjonowano po tym, jak ujawniono informacje o potencjalnym konflikcie interesów związanym z dzierżawą państwowej ziemi oraz wcześniejsze problemy prawne.
Jego kolega z Polskiego Stronnictwa Ludowego przesłał nam wideolist, w którym żali się na niełatwą sytuację, w której znalazła się jego partia.
Drogi koncercie. I co my teraz zrobimy? Że on był krystaliczny. On sam się dochapał do wszystkiego, tak? Bez rodziny, bez żadnego nepotyzmu. No jedyny taki w całym PSL-u. To był nasz jedyny uczciwy człowiek. Przecież jak on sam do spowiedzi szedł, to musiał grzechy zmyślać. Jak go wybrano na ministra, to sam Kosiniak-Kamysz krzyczał Santo subito! Ja teraz nie wiem kto, jak nie on. Chyba tylko ja. Ale szkoda wujka, szkoda, szkoda wujka.
Dzień dymisji ministra Ziejewskiego przejdzie do historii PSL-u. Po raz pierwszy ktoś wyleciał ze stanowiska nie za nepotyzm, a za konflikt interesów. Gratulujemy!
Mimo że to już końcówka kadencji, Andrzej Duda nie składa broni, bo właśnie o rozmieszczenie nomen omen broni atomowej w Polsce zaapelował w wywiadzie dla Financial... Angielskiej gazety z Londynu. <laughs>
A co na to amerykańska administracja? Odpowiedzi udzielił sam wiceprezydent J.D. Vance.
Nie rozmawiałem z prezydentem o tej konkretnej kwestii, ale byłbym zszokowany, gdyby poparł rozprzestrzenianie broni jądrowej dalej na wschód Europy.
Zażalenie w tej sprawie przesłał nam pan Andrzej z Warszawy.
Rekord. Drogi koncercie, chciałem złożyć zażalenie. Ja do niego z propozycją, a on tak bezpardonowo to odrzucił. To jest szansa dla pana DJ Vance'a. Drogi panie DJ Vance'ie, pan to przemyśli. My mamy wiele wspólnego. Agata używa tej samej kredki do oczu, co pan. A ja po prostu jak mam pomysł, to się od razu z nim dzielę. Ja wiem, że zaskakujący ten pomysł z bronią, no ale... Bo ja oglądałem telewizję wtedy i leciała bajka atomówki. I ja sobie pomyślałem, o, a ja się dzielę z każdym pomysłem, który mi się zalęgnie w mojej głowicy. A korzystając z tematu tutaj broni jądrowej, panowie, badajmy się.
Jak widać, nie potrzebujemy broni jądrowej, bo głowica naszego państwa ma dużą siłę rażenia.
Do zaskakującej sytuacji doszło podczas konferencji prasowej marszałka Sejmu. Przekazanie treści wypowiedzi Szymona Hołowni przerosło tłumacza języka migowego.
Jeżeli dzisiaj ja jestem tym, który, nie daj Boże, miałoby się coś stać panu prezydentowi, ma przejąć zwierzchnictwo sił zbrojnych, to wyobraźcie sobie teraz, czy pan Święczkowski zbierze ten trybunał, czy najpierw będzie robił fochy, że nie dostają pensji, a może nie mają na ogrzewanie, a może ja robię zamach stanu. W związku z powyższym i tak mi nie można przecież tego przekazać. Putin będzie czekał, aż to sobie ogarniemy?
Redakcja Koncertu Życzeń i Zażaleń dostała wideolist od tłumacza migowego polityków, który pokazuje, jak ciężko ma w swojej pracy.
Bo oczywiście ktoś się może z nami nie zgadzać, ma lewicowe poglądy. Uważa, że każdy z nas może w pewnym momencie powiedzieć, że no teraz do tej pory, do godziny tam jest w tej chwili koło wpół do szóstej, to byłem mężczyzną, ale teraz jestem kobietą. <laughs> No, bo przez lewica uważa, że tak powinno być. I należy to przestrzegać. Mój szef pracy, dajmy na to, czy nawet moja koleżanka, czy mój kolega powinna się do mnie zwracać już tym razem w formie żeńskiej. To i tak, no można mieć takie poglądy dziwne, co prawda. Ja bym to badał, ale... <laughs>
Nie ma kolejek samochodów, samochodów ciężarowych. Natomiast znacząco skróciły się kolejki na granicy zachodniej z Niemcami i będziemy robić wszystko, żeby w najbliższych kilku godzinach, kilku, kilkunastu godzinach ten ruch odbywał się bez przeszkód.
Moim i moich współpracowników. Chcę bardzo wyraźnie podkreślić, przez te 3 miesiące zrobiliśmy więcej niż jakikolwiek rząd wcześniej w historii III Rzeczpospolitej.
Donald Trump od początku kadencji próbuje od Danii przejąć Grenlandię, a teraz marzą mu się duńskie kury, a konkretnie ich jaja.
USA zmagają się z poważnym deficytem jaj w związku z ptasią grypą i szukają nowych dostawców w Europie.
W tej sprawie swój list przysłała pani Wiesława z Podlasia.
Halo, mówi się, mówi. Kochany koncercie życzeń i zażaleń. Ja tu z Podlasia dzwonię i zapytuję się, a czemu, panie Trumpie, Duńczyków prosisz? My to takie jaja mamy, że się w pale nie mieści. I to nie chodzi o te nierządy Tuska. I no prawdziwe jaja mamy. Każde mamy. Z wolnego wybiegu, z szybkiego wybiegu. Mamy eko, mamy sreko. To te takie niemyte jeszcze. Ale wszystkie świeżuteńkie i jakość gwarantowana. Bo te wszystkie z buki to by na Białoruś wysyłamy. Panie Trump, pan możesz se gadać każdą głupotę, ale jaja musisz pan mieć.